Witam Was, tumek.pl, browargdynia.com. Dzisiaj jestem po mocno wyczerpującym biegu, po ćwierć maratonie Szwajcarii Kaszubskiej, który odbył się w Przywidzu. Zamknąłem się w 12 km poniżej 57 minut, z czego jestem w sumie zadowolony. I co tutaj wypić? Słuchajcie, było parno, było bardzo gorąco, spadła na nas ogromna ulewa z gradobiciem, z piorunami, a biegliśmy pod linią wysokiego napięcia, tak się zastanawiałem, czy to w ogóle jest bezpieczne, czy to nie zaczyna być jakąś masakrą, ale biegło się świetnie. Cały mokry, wszystko do wymiany, buty, wszystko, wszystko było mokre. Wobec tego dzisiaj piwo produkcji domowej jednego z mojego, z naszego, przepraszam, jednego z naszych widzów, Krystiana. Bardzo fajny pomysł na pakowanie buteleczek. Tajemnicza cyferka 1 oznacza Hefe. Hefeweizen, jak to stwierdził. Tak, niemieckie Weizen to odwołanie do, no i dobrze, do aromatów goździka, banana. Zobaczymy, co się będzie działo. Ciekawy sposób na pakowanie w ogóle. Może się komuś przyda. Aczkolwiek ja wrzucam takie odrobinki styropianu z zaprzyjaźnionego sklepu. Podkład muzyczny jest. Tandetne szkło z Zakopanego, ale nadaje się do tego. No do pszenicznego piwa. Jest Tumek wygrawerowany, nie wiem, czy będziecie to widzieć. Jest. Lejemy. Taki, pierwszy raz taki kolor widzę w sumie. Widzicie to trochę podkolorowane piwo. Nie naleję tego do pełna, tak jak się powinno hefe pić. A jestem spragniony, więc naleję, o. Potem zmieszam drożdże i zobaczymy, co będzie dalej. O, teraz proszę. Morskie oko, tak? Czy co to jest? Tak, standard Kaufland. Mogę jeszcze trochę wlać. Dobra, a teraz wlejemy, zabieramy wszystkie drożdże. Właśnie, przed tym zabraniem wszystkich drożdży muszę powiedzieć, że piwo jest dosyć jasne, w kolorze takiego świeżego banana. Takiego jeszcze nie niedojrzałego, ale takiego, którego zabiera się w podróż, tak? <laughs> Do Europy. Taki, o taki banan mi chodzi. Taki, czyli taki jeszcze nie nadający się do sprzedaży. No, co prawda wy widzicie to piwo w ciut innym kolorze, klasowym. Ja mam takie piwo, no, W kolorze banana, więc jest dobrze. Piana jest jak w każdym piwie albo w większości piw domowych bardzo ładna. Drobnooczkowa, wydaje się pianą trwałą. Zobaczymy, co będzie. U góry już osiada czapeczka. Wygląda to bardzo smakowicie. Piwo jest mętne, nawet nie opalizujące. Tutaj w tym takim przesmyku jest może nawet trochę mętne, to bardzo dobrze. Teraz się jeszcze bardziej zmąci, kiedy dodamy wszystek drożdże. To mówi moja babcia. Słuchajcie, coś wspaniałego. Wygląda dobrze, aczkolwiek tu się coś teraz wsypało dziwnego takiego. Wlało. No, mówię, że wsypało, bo taki proch osiada, to chyba drożdże. Piękna piana. Two finger head z butelki. Bardzo fajne aromaty pszenicy, czyli typowy Weizen, można byłoby powiedzieć. Czyli banan w połączeniu z goździkiem. No cóż, więcej chcieć. Albo witbira, albo jakąś wariację pszenicy. Czy to Hefe, czy Dunkel, czy... O, Dunkel też czeka od Krystiana, Krystian z Gdańska, pozdrawiam Cię. Bodajże chyba Mifi ma Mifi 100. Taką ksywkę. A więc bardzo dobrze. Praktycznie wszystko w tym piwie jest zbalansowane. Ja nie wiem, czy będziecie widzieć tutaj jakiekolwiek pracujące wysycenie. Ten grawer trochę przeszkadza, tandetny. No nie widzicie, więc skoro nie widzicie, to bardzo dobrze, ponieważ piwo jest mętne, a Weizen powinien być mętny. Powiem wam coś o tym piwie. Generalnie z nadpiany biją aromaty właściwe, jak najbardziej właściwe, czyli goździk i banan. Nie zapytałem się, na jakich drożdżach. Mifi, podpisz się, jakie tutaj drożdże są użyte. Czy WB-06, czy jakieś inne. Piwo doskonale nadaje się do gaszenia pożaru, żaru lejącego się nam z nieba, na przykład podczas biegania. Takie piwo powinno być serwowane, kurczę, po każdym biegu. Zamiast przysłowiowej, co tam dzisiaj było, żurek lub żurek z pajdami chleba ze smalcem, bądź pomidorowa. Większość wybrała żurek, ja też.
Piękne okolice Szwajcarii Kaszubskiej, Tokary, Czeczewo. Słuchajcie, no co ja mogę powiedzieć? Piękna, stylowa według mnie pszenica. Można by ją spokojnie wysłać na konkurs. W naszych konkursach to nie o to chodzi, że to jest słabe piwo, ale nawet słabe piwo otrzyma dużą pulę punktów, chociażby za pianę, czy za wrażenie ogólne oceniającego sędziego. Tutaj piana no, była na dwa palce, w tej chwili jest na jeden, ale myślę, że do jakiegoś tam próbkowania wystarczy, żeby dostało, no może nie 12 punktów, ale sporo. Piana powinna być na pszenicy piękna, powinna być trwała, chociażby z racji tego, że no właśnie tutaj jest dodana pszenica, którą się dodaje chociażby dla pięknej piany. Chociaż lacingu tu raczej nie będzie. Co z goryczką? Goryczka jest również stylowa, czyli praktycznie niezauważalna, nie wybija się ponad wszelkie aromaty pochodzące z piwa pszenicznego. Podchodzę z wielkim pietyzmem do tego piwa, jako że ja dobrej pszenicy uwarzyć nie mogę. Nie wiem dlaczego. Robiłem już pszenicę temperaturowo, dekokcyjnie. Naprawdę nie byłem z tego zadowolony. Tutaj Krystian, pomimo tego, że to jest, nie ma kilkuset warek na plecach, ta pszenica tobie wyszła. Spokojnie lepsza niż każda pszenica koncernowa do nabycia w większych sieciach handlowych. Nic więcej nie będę mówił, słuchajcie. Piana jest super, kolor jest piękny, stylowy, piwo cały czas pracuje, jest wysycenie, które nie narzuca się w ustach. Chmielowość, czyli pochodząca z goryczki, czy goryczka, no generalnie nie ma tutaj jakiejś wielkiej goryczki i o to chodzi też w takim piwie. Chmiele nie grają pierwszych skrzypiec i o to chodzi w tym piwie. Także ocena ogólna jest całkiem, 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 to całkiem, całkiem przyjemne piwo. Piwo wypiję z wielką przyjemnością. Musisz startować w konkursach. Naprawdę całkiem fajna pszenica. Na tym zakończę moją degustację, ponieważ nie mam nic więcej do powiedzenia. Jest pięknie, klasycznie, pszenicznie. Do zobaczenia.